Coś tam.
Bot pewnie.
Na mnie jeszcze jeden.
Yy, nick poproszę. Marcin?
Jest tam, jest.
Tak, tak, tak.
Jest, za d- budynkiem.
Rozjebany kolejny.
Nie, bo nie kojarzę was z nicka, jakbyś mógł powiedzieć.
Dobra.
Marcin, tak?
Tak, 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 Marcin.
Tak.
Martin.
Ty masz kłopoty, dobra.
Lecz.
Pomocy tutaj. Dwóch leży generalnie, nie?
Yy, tutaj masz leki.
Tu jest już pomocy.
No, dzięki, dzięki, bo ja mam tylko energole.
Spoko, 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 spoko.
Dzięki. I ta krowa z leży nie jest taka zła.
Jak się położysz, to jest zajebista. Czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś?
Jest to nawet, nawet, nawet bez położenia.
Mam dla ciebie zestaw. Tutaj, tu, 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 tu.
O, dziękuję, kurwa.
Proszę cię najmocniej.
Ale to jest super.
O kurwa.
O kurwa, z prawej coś dostałem.
O, osta ich, ich ostatni kumpel chyba.
Skąd?
Yy, pingnąłem. Kurwa, nie pingnąłem. Czerwony? Ja, tak, jestem czerwony. Czerwony marker.
Szyszka, kurwa mać. Podniesiesz mnie?
No, no, no.
Dostał, dostał, dostał. Tam.
Kurwa. Mam jeszcze bandaże jak coś.
Z granata dostał.
Nie.
Panują nas jakoś.
Dobra, dostał. Ale jeszcze jeden jest kolega, który jest tutaj.
Ja się muszę wyleczyć, zanim cokolwiek zrobię. Kurwa, ta szyszka dobrze wygląda.
Tutaj za... Tutaj za...
O.
Dostałem strzał w głowę.
Spoko, nie przejmuj się.
Okej, my się podleczymy i spierdalamy.
Bardzo bym poprosił o podniesienie.
Masz ten apteczny?
Dobra, leży. Ostatniego dobiłem.
Nie mam apteki.
O, sorry, zamknąłem się.
Ale, ale wyczyścił któryś tutaj.
No, jeszcze plecy, kurwa, no nie. Nie.
Dostałeś?
Tak, gdzieś z kości- ze strony kościoła jakoś. Kurwy jebane.
Ale żyjesz, spoko.
No.
No, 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 spoko, spoko.
No masz, dałem ci.
Tak, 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 już się, już się kończę leczyć nawet. Kurwa, ale wojna.
Patrzę ten kościół dla ciebie.
Dobra, jest dobrze, mam cztery kile. <laughs>
Gratki.
Ja się muszę wyleczyć i już do was dołączam, nie?
Tam na drzewie, na niebieskim, ej, o, na niebieskim na drzewie jest.
Pingnij ktoś. Drzewo niebieskie. Niebieskie drzewo?
Znacznik, znacznik.
Tam.
Jest tam nok ogólnie, możesz się go podnosić.
Ja kurwa widzę.
Boty. To boty są.
Tak, pod kościołem.
Dostał, dostał, leżą, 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 leżą.
Yy, ej, kla yy, klaty dwójki.
Dobra, jeden leży.
Leżą.
Mamy tutaj klaty dwójki w dużej ilości. Zapraszam.
Ja mam dwójkę akurat.
Ale może masz sklepaną czy coś.
A ja to trójkę.
Ej, Marcin, nie idź tam sam, wiesz?
Nie, no, oni, oni wszyscy nie żyją.
Ja pójdę z tobą.
Ale oni są dead.
No, wszyscy nie żyją.
No dobra.
Dobra, ale można... A, i znowu kościół. Wracamy na kościół?
Proste, że tak. Kurwa, robimy.
Pozbierać ich.
No, trzeba będzie ich zlutować.
F B I open up, kurwa.
A mutancik. O, skok czwórka do mutanta, zajebiście. Daj na jakiś obrzeżach miasta.
Tu, y, trochę obok ciebie, Wenir.
Ej, gdzie to jest?
W tych polach jakoś napierdalają.
Blisko?
Albo w tym budynku na czerwonym.
Ja jest tam, bot.
Ja sprawdzę kościół jeszcze raz, bo tutaj trup leży w kościele. Świeży.
Leży już ten zielony?
W dobrym miejscu leży.
Yy, koło, yy, ej, koło ołtarza jest trup. Yy, tfu, kurwa, słyszę kroki.
No chodź.
No, coś tutaj jest.
Tak, koło mnie biega. Ej, zielony, zielony do mnie, jakby co. Jakbyś mógł moją stronę.
Powalony, powalony.
Idę. Ale na zewnątrz?
Tak, na zewnątrz.
Tam jest, sam jest chyba.
O, tu jest gościu.
Gdzie ty go kurwa widzisz? Ja nic nie widzę.
Przez kratkę. Już, zajebany.
Ja go kurwa... A tu!
Ja przyjmę, przyjmę skopa jakiegoś.
Dobra, nice.
Yy, chcesz czwórkę?
E, dwój, dwój, dwójkę mam.
Tak.
Tak, tak.
Ja mam czwórkę, chodź do mnie. Już.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Yy, mam magazynek do D M R-ki. Ktoś chce?
Ja chcę.
Proszę cię najmocniej.
A nie, to nie, do D M R-ki oddam.
D M dwadzieścia cztery. Dobra, to, to trzymaj, to trzymaj, to trzymaj go, to trzy-, trzymaj go,
Chcesz kolbę? Kolbę wyjebałem.
Tam kara.
trzymaj.
To ja chcę do demerki.
Ja bym przygarnął Red Dota, jeżeli macie.
A ja czwórkę.
Nie, holo tam zostawiłem gdzieś.
To już wolę ze szczerbinką. Nie no, dobra, chyba teraz można lutować, nie? A nie, a nie, bo strefa jest w pizdę daleko.
No, myślę, że to już... już...
Za blisko.
A nie, nie jest, nie jest.
Nie no, stref, nie no, strefa nie jest zła, nie? Strefa nie jest zła.
Nie, gituwa.
A jak wytłukliśmy, kurwa. Ile macie killi?
Nie wiem.
Jeden, dwa.
Nie, a gdzie można sprawdzić?
Jak ciśniesz tab, to w prawym górnym rogu.
Dwa.
Jeden zabitych, dwie asysty.
Ja mam, ja mam cztery, nie? No to razem ile mamy? Z dziesięć, nie? Plus minus.
Jo.
No ta, może być.
Zajebiście.
Kurwa, i wszyscy żyjemy, nie?
No.
I zrobiliśmy kurwa pewnie dziesięć botów.
Nie no, nie.
<laughs>
Wszyscy to nie byli boty, tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie wszyscy, na bank nie wszyscy.
Osiem z nich. <laughs>
Ci na początku, ale na przykład ten, co się w kratce zablokował przy ołtarzu, to chuj był w dupę, to był bot.
<laughs>
A, ty jeździsz na rowerze.
Czemu na rowerze popierdala? Ja pierdolę, jeszcze dzwoneczkiem napierdala, no nie wierzę.
Szklanka. <laughs>
Ja pierdolę.
Zajebiście się jeździ na rowerze.
Pokaż jak to na wygląda. Nie jeździłem. Nie jeździłem tym nigdy.
Nie, a- adrenalina jest jak cholera.
E, ciekawostka, na rowerze możesz używać tego, e, pistoletu, nie?
Co ty gadasz?
No, więc możesz sobie jechać z rewolwerem i pierdolnąć komuś kurwa heada, jak jed- jadąc na rowerze. <laughs>
<laughs>
Ale zajebiście.
Dobra, mam prezenty, chłopaki, mam prezenty.
Ja chcę
Patrzcie.
Jakie?
czwórkę.
Wyrzucam masę prezentów dla was.
Ej, można skakać na tym rowerze, widzieliście?
No.
Kurwa, jak na B M X-ie, patrz, hop.
Wyrzuciłem masę prezentów.
O kurwa, ten co lunet przyniósł.
No, łapcie, łapcie, prezenty.
Ty, nic dla mnie, absolutnie.
O kurwa mać, skąd ty tyle masz tego?
Podziel, podziel się.
No tylko ja bym, ja bym poprosił o medy jakieś, jeśli macie. <laughs> Najlepiej
Eee,
Daj trochę, daj, daj.
apteczkę, bo brakuje.
Nie wierzcie wszystkiego.
trzymaj.
Super.
No, mam nadzieję, że się ucieszyliście. <laughs>
A chcesz jeszcze jakiegoś meda?
Kurwa, stary.
Tam zostawiłem
E, wiecie,
Ej, czym dłużej
jeszcze rzuć.
na razie, na razie wystarczy.
spację trzymacie, to wyżej skacze, patrzcie. Można na murek jakiegoś stanta zrobić.
E, ciekawostka, jak jedziesz i będziesz spamować W, to będziesz szybciej jechać.
Serio?
Widzieliście to? Ej, patrzcie to. Patrzcie to, nie?
Co gdzie?
Red Dot tu jest, tak samo.
<laughs> I właśnie po to wynaleziono kurwa gry komputerowe, nie?
E, S L R. S L R to jest, gdyby ktoś chciał.
<laughs> Kurwa, przez te płoty można skakać, nie?
E, jeszcze Kamza dwa tu jest.
Ja pełny. Kolejna luneta czwórka, S K S.
Ej, mamy ewakuację.
Tak? To możemy nie, możemy niby polecieć, tylko że jak będziemy lądować, wszyscy będą wiedzieli, gdzie jesteśmy.
Chcemy? Ale możemy zrobić to na wieży łączności i będziemy mieli wszędzie blisko.
Nie. Tylko nie mam, nie mam miejsca, żeby ją użyć.
Wiecie, co ja mam propozycję? Chodźmy tutaj i jak strefa się zamknie i polecimy dopiero na następną.
Ej, a może ktoś usiąść jeszcze na ten rower? Na ramę?
Nie, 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 tylko jedna osoba może niestety.
<laughs> Usiąść na ramę, kurwa.
Ej, mogę do domku wjechać, kurwa, ty,
<laughs> A!
Ej, ej, ktoś mnie jebnął.
sorry. Oj, sorry, no nie chciałem.
Żeś mnie przy...
Nie wiedziałem, że rowerem <laughs> można tutaj wjechać.
Jechałeś nas. Jechał nas rowerem i chuj.
Nie, nie wiedziałem, że was skrzywdzę.
Ty, a to co leży? A, dobra, raz, dwa.
To lecimy.
Nie wiedziałem, że skrzywdzę. <laughs>
<laughs>
Ej, strefa już tutaj jest.
No. Dobra, ewakuacja, wzywaj ewakuację.
Dobra.
Dobra, ja mogę się ewakuować, kurwa, tym komunijnym rowerem,
No ale ja nie mam...
Dobra,
Co, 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 co?
kurwa.
No chodź, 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 chodź.
strzelamy na piechotę, jest.
No nie, no gdzieś tu, kurwa. No ma mamy przecież te.
Tu jestem, ej, tu chodźcie.
Dobra, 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 dobra. Weź tym rowerem, kurwa, zładnie.
Mogę się przyczepić jeszcze i być na rowerze?
Nie. Ale może go z powrotem do ekwipunku schować. Gdzie wy teraz stawiliście? A, tutaj, okej.
A tutaj.
Gicio. I lecimy od razu na następną strefę chyba, nie?
Y, wiesz co? Y, Sosnowka, czy, czy jakieś
Może...
Ej, coś jedzie, coś jedzie, coś jedzie, coś jedzie.
dzikie te?
Jeden leży.
Ktoś z was mnie jebnął generalnie.
Ja serię puściłem.
Ej, chodź, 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 bo leci samolot.
Ale...
No, no.
Chodź, chodź, chodź.
<clears throat>
No, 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 dawaj, podepnij się.
Dzięki za newsa. Dziękuję za newsa. Nie odchodźcie za daleko.
Przepraszam.
Hop, siup.
Dobra, to gdzie lądujemy? Tutaj
O, ale dobrze, bo
Yy,
czy gdzieś niżej?
ta...